Cześć, zapraszam Was dzisiaj do zrobienia pysznych naleśników. Produkty, jakie będziecie potrzebować, to jajka. Ja mam to już wbite w miskę. Mleko, olej, woda i mąka. Szczegółowy przepis znajdziecie pod filmem. Ja naleśniki będę przygotowywał w takim robocie. Jajka mam już w misce, umieszczam w robocie. Dolewam mleko, wodę, wlewam olej, zakładam taką końcówkę i teraz powoli będę dodawał mąkę. Po dodaniu wszystkich produktów miksowałem to około czterech minut, tak żeby się wszystko dobrze połączyło. Ciasto już mamy zrobione. Ciasto już mamy gotowe. Zostawiamy teraz tak, żeby sobie odpoczęło jakieś piętnaście dwadzieścia minut i po tym czasie możemy przechodzić do smażenia. Przykrywamy ściereczką i czekamy. Ciasto nam odpoczęło już około dwudziestu minut. Jest już gotowe. Będzie nam potrzebna patelnia do naleśników, taka cienka. Rozgrzewamy sobie ją powoli. Wykorzystujemy odrobinę oleju, która nam została w szklance. Smarujemy patelnię. Ja będę to robił tylko przy pierwszym naleśniku. Później już nie ma takiej potrzeby, ponieważ olej jest, yy, olej jest w cieście. I sprawdzimy sobie pierwszego naleśnika.
Rozlewamy na całej patelni i czekamy. Jeśli przy potrząsaniu naleśnik nam jeździ, znaczy, że jest gotowy, możemy go przerzucić na drugą stronę. Naleśnik już jest gotowy, przerzucamy i robimy kolejnego. Rozlewamy ciasto nie za grubo na całej powierzchni. Naleśniczki się smażą. W kolejnych odcinkach pokażę Wam, z czym można je zrobić.